Dzień dobry, witamy na pomeczowej konferencji prasowej po meczu pomiędzy NKP Podhale Nowy Targ a KS Wiązownica. Wynik spotkania 3-0 dla drużyny gospodarzy. Witam trenerów obydwu drużyn, trenera drużyny gości pana Waldemara Warchoła i trenera gospodarzy pana Tomasza Kuźmę. O komentarz do meczu poproszę trenera gości.
Na początku gratulacje dla trenera i dla drużyny. Wyczekane pewnie też upragnione zwycięstwo. Zasłużone, bo trudne warunki dzisiaj Podhale postawiło nam. Mieliśmy też pomysł na to, jak gdzieś tam próbować neutralizować zwłaszcza dużą ruchliwość i w środku boiska, i w bocznych sektorach. Natomiast no przy tych dwóch bramkach, mówię tak na gorąco, wydaje mi się, że odpuściliśmy troszeczkę przedpole, bo tam groźne strzały właśnie z tego sektora boiska poszły przy tych bramkach. No w pierwszej połowie na pewno to, co było naszą mocną stroną w poprzednich meczach, czyli zbieranie drugich piłek, wygrywanie środka boiska. Dzisiaj zawiodło w tej pierwszej połowie, mieliśmy dużo strat. Zareagowaliśmy na to zmianą i ten początek drugiej połowy wygląda już dużo lepiej. Wiadomo, że z upływem minut szukaliśmy też swoich szans. Myślę, że gdyby ta bramka na 2-1 kontaktowa wpadła, to ten mecz mógłby zacząć się od nowa, bo nieraz pokazywaliśmy charakter, że potrafimy wyciągać te mecze. Szkoda, że tak szybko straciliśmy tą bramkę, bo ile Podhale próbowało gdzieś tam, stwarzało sobie te sytuacje w bocznych sektorach przez długie zagrania, no to tak naprawdę dwa strzały na bramkę, dwie bramki i to troszkę boli. No wiadomo, ta trzecia bramka ciężko ją oceniać, bo już byliśmy mocno otwarci, chociaż uważam, że tam no po prostu drużyna, która chce się utrzymać w lidze, to powinna z większą determinacją bronić takie piłki, bo to było zagranie 40-metrowe.
No cóż, myślę, że po prostu w takim ogólnym wymiarze byliśmy zbyt mało agresywni, zbyt mało ruchliwi, zbyt mało pokazywaliśmy się w takiego ruchu bez piłki, mało przestrzeni tworzyliśmy do opcji, do gry. No a Podhale skutecznie broniło, na pewno trzeba to wyróżnić, pewnie trener defensywę swoją pochwali, bo spisywała się kapitalnie i troszeczkę zabierała nam pomysły na to, co mogliśmy zrobić w ataku.
No dziękuję za gratulacje. Na pewno wyczekiwaliśmy tego dnia, żeby tutaj w tym sezonie pierwszy raz wygrać u siebie i cieszę się bardzo, że w końcu tak zapracowaliśmy, że jesteśmy szczęśliwi po tym meczu. Duże gratulacje zespołu, duże gratulacje dla sztabu. Pod moją absencję bardzo dobrze zarządzali tym meczem, bardzo dobrze też korygowali pewne działania boiskowe, więc tutaj wielkie podziękowania i gratulacje dla całości zespołu. Jesteśmy bardzo szczęśliwi. I z pewnością defensywa, nie tylko jakby tutaj pochwały dla bloku obronnego, ale właśnie dla całego zespołu, jeśli chodzi o fazę obrony, bo myślę, że ta pierwsza połowa była bardzo dobra, jeśli chodzi o to, że nie pozwalaliśmy bardzo nieprzewidywalnemu zespołowi, którym jest Wiązownica, bo ja tak odbieram ten zespół, gdzie ta organizacja jest nieźle zorganizowani, ale mają przede wszystkim bardzo ciekawe indywidualności, które są w stanie zrobić wiele na boisku i tu swoją grą obronną byliśmy naprawdę bardzo skuteczni w tym, że nie pozwalaliśmy na właśnie zbieranie tych drugich piłek. Tu wygrywaliśmy, jeśli chodzi o działania w obronie naszej wysokiej. Dobrze reagowaliśmy na długie piłki. Też momentami, kiedy byliśmy zmuszeni, to wybroniliśmy to, co byliśmy te momenty, kiedyśmy w obronie niskiej, więc bardzo duża, solidna gra pozwoliła na to, że dzisiaj ten mecz wygrywamy i fajnie, na pewno było bardzo dobrze oglądać ten zespół w końcówce, kiedy trochę puściło, kiedy ten moment przy 3-0 troszkę pokazał umiejętności, które drzemią w tym zespole. Ja mam nadzieję, że zdobywając kolejne punkty, my te możliwości będziemy pokazywać w większym wymiarze meczowym, bo gra w sytuacji, w której jesteśmy punktowej, na pewno mentalnie nie jest bardzo, bardzo taka płynna i wiele jest takich momentów, w których musimy wykazać się dużą determinacją. Liczę na to, że będziemy grali coraz odważniej, coraz pewniej, tak jak tutaj dzisiaj pokazaliśmy w tych kluczowych sytuacjach i będziemy pracować i wierzyć w to, że będziemy punktować dalej. Dziękuję.